No staramy się jechać równo i bezbłędnie, także na razie póki co nam to wychodzi i rajd się naprawdę układa bardzo po naszej myśli, bo nie dość, że prowadzimy, to jeszcze nasz konkurent jest najgłówniejszy na trzecim miejscu z tego, co widziałem, więc mam nadzieję, że tak się to będzie utrzymywało i również jutro. Ale cóż, no awaria Grzegorza ułatwiła nam zadanie, bo pewnie byśmy się jeszcze z nim musieli boksować, oprócz tego, że sami ze sobą walczymy, bo jednak ciśnienie jest duże, także przykro mi jest z tego powodu, bo wiem, co musi czuć. Wiem, jakie sam miałem nastawienie przed tym rajdem i wyobrażam sobie, jakbym się czuł, gdyby mi się auto zepsuło i no, z jednej strony oczywiście, tak jak mówię, ułatwiło nam to zadanie, a z drugiej strony naprawdę no, żałuję, że tak się to dla niego skończyło. No i tyle, no jeszcze jutro jest bardzo długi dzień, 3 razy ekstra trudny OS, także naprawdę no daleko jeszcze do mety. No, jesteśmy zadowoleni, nie można narzekać, ogólnie czujemy się dobrze z autem, nie ma żadnych kłopotów. I tyle w zasadzie, także będziemy musieli się wyspać i jutro od rana postaramy się kontynuować.